Myśli o tobie cały czas. Nawet gdy stara się to ukryć, gdy udaje, że już minęło, że poszła do przodu. Ale nie udało się. Nadal tam jesteś, zajmując miejsce w jej myślach, w najmniej spodziewanych chwilach. Kiedy kładzie głowę na poduszce, kiedy słyszy tę piosenkę, kiedy przechodzi obok miejsca, które przypomina o tobie. To automatyczne. Zamknie oczy i twoja obecność nadchodzi, jak odruch, jak coś, czego nie może kontrolować. Próbowała ignorować, próbowała zająć umysł, wypełnić serce innymi rzeczami, innymi ludźmi. Ale to na nic. Jesteś w szczegółach, w małych gestach, w sposobie, w jaki patrzy na telefon, czekając na wiadomość, która nigdy nie nadchodzi. A co najgorsze? Nie potrafi się do tego przyznać, nawet przed sobą. Bo zaakceptowanie tego oznaczałoby stawienie czoła temu, co naprawdę czuje. A ona się boi. Boi się czuć tak wiele do kogoś, kto być może już odszedł. Boi się zrozumieć, że to, co przeżyliście, nie było tylko chwilą, nie było czymś przemijającym. Ale jej serce już dało odpowiedź. Czy ty to też czujesz? Tęskni za tobą w sposób, którego nie potrafi wyjaśnić. To niewygoda, która narasta za każdym razem, gdy próbuje udawać, że nie jesteś ważny, jakby twoja nieobecność nie miała znaczenia. Ale ma. Ma większe, niż chciałaby przyznać. I wiesz, co ją dręczy? Wątpliwość. Strach, że podczas gdy ona walczy z tym chaosem uczuć, ty tam jesteś, żyjesz normalnie, nie czując tego wszystkiego, nie spoglądając wstecz, nie zauważając wpływu, jaki zostawiłeś. To boli bardziej niż cokolwiek innego. Przypomina sobie rozmowy, przeżywa chwile, wyobraża sobie tysiące różnych scenariuszy, jak mogło być. Zastanawia się, co poszło nie tak, gdzie mogła zrobić coś inaczej. Ale nie ma odpowiedzi. Jest tylko ta nieobecność, ta pustka, której nic nie może wypełnić. A jeśli nadal o niej myślisz? Czy próbowałeś iść dalej, ale zauważyłeś, że nikt nie jest w stanie zająć miejsca, które ona zostawiła? Czy czujesz ten ścisk w piersi, kiedy widzisz coś, co ci ją przypomina? Ona czeka na znak. Gest. Coś, co sprawi, że uwierzy, iż nie była jedyną, która utknęła w tym uczuciu. Ale ty tam jesteś, milcząc. Czy to dlatego, że nic nie czujesz? A może czujesz tyle samo, co ona, ale boisz się to okazać? Ona cały czas się zastanawia, czy powinna cię poszukać, czy powinna ci powiedzieć wszystko, co w sobie nosi, ale duma jej na to nie pozwala. Obawa przed ujawnieniem się, przed pokazaniem, jak bardzo jej zależy, więc udaje. Zachowuje się, jakby wszystko było w porządku, jakbyś był tylko kolejnym wspomnieniem, które powoli zanika. Ale wewnątrz walczy z tą absurdalną potrzebą, by cię odzyskać. Ona nadal czeka. Nawet jeśli tego nie przyznaje, nawet jeśli tego nie okazuje. Ona czeka na twój znak.
Coś, co sprawi, że uwierzy, iż to wszystko nie było tylko izolowanym rozdziałem, przypadkiem. Nie chce przyznać, że za tobą tęskni, ale tęskni. I tęskni cały czas. Każda wiadomość, która nie dociera. Każda noc, kiedy przewraca się w łóżku, nie mogąc zasnąć. Każdy moment, kiedy ktoś wypowiada twoje imię blisko niej, a serce się ściska. Ona jest dumna i ty o tym wiesz. Nie będzie za tobą biegać. Nie odsłoni swoich uczuć, bo już to robiła, już próbowała, już się otworzyła. Może została zignorowana, pominięta, potraktowana jak ktoś, kogo można zapomnieć. Ale nie została zapomniana. Nie przez ciebie. Czujesz jej obecność nawet w jej nieobecności. W drobnych szczegółach, w rzeczach, które wcześniej wydawały się banalne, a teraz mają ciężar, którego nie potrafisz wyjaśnić. To tak, jakby była wszędzie. W sposobie, w jaki patrzysz na telefon, czekając, aż zobaczysz jej imię na ekranie. W momentach, kiedy coś się dzieje i impulsywnie myślisz, żeby jej o tym powiedzieć, ale przypominasz sobie, że nie możesz. I wtedy pojawia się wątpliwość, czy ona też to czuje? Czy również wspomina tę chwilę, żałując, że wszystko nie potoczyło się inaczej? Czy może jesteś w tym sam, walcząc z uczuciem, które już dawno powinno minąć, ale wciąż tam jest, mocne, niezłomne? Co cię powstrzymuje przed zrobieniem kroku? Strach przed pokazaniem słabości? Lęk przed odrzuceniem? Czy też pewność, że jeśli otworzysz te drzwi ponownie, nie będziesz mógł ich znów zamknąć? Ona stara się być silna, próbując przekonać samą siebie, że dalsza droga jest najlepszym rozwiązaniem. Ale za każdym razem, gdy widzi kogoś, kto przypomina cię na ulicy, za każdym razem, gdy słyszy twój głos w nagłej pamięci, za każdym razem, gdy budzi się w środku nocy z uciskiem w piersi, zdaje sobie sprawę, to nie przeszło. A jeśli to nie przeszło, na co czekacie? Bo choćbyście nie wiem jak próbowali uciec, udawali, że już to przepracowaliście, prawda pozostaje tam, pośród ciszy. A cisza także mówi. Mówi, że wciąż jest coś niedokończonego, coś, co nieważne jak bardzo staracie się pochować, uparcie trwa. Jak długo będziecie to ignorować? Jak długo będziecie udawać, że nie czujecie? Ona tam jest, czując to wszystko. A ty? Co z tym zrobisz? Ona już tyle razy ćwiczyła. Chwytała telefon, pisała wiadomość i kasowała ją. Otwierała waszą rozmowę, przeglądała wszystko, co zostało powiedziane i to, co nigdy nie było. Już myślała, żeby do ciebie zadzwonić, ale zatrzymała się, bo prawda jest taka, że boi się. Boi się być wrażliwa, boi się zdać sobie sprawę, że poszedłeś naprzód bez niej.
Boi się usłyszeć od ciebie czegoś, na co jej serce nie jest gotowe. Ale jednocześnie zastanawia się, czy ty czujesz to samo. Czy też patrzysz na ekran telefonu, zagubiony w myślach, czy również dostrzegasz jej znaki na co dzień i pytasz, co jeśli, bo cisza mówi. Ona krzyczy, ona ciąży na piersi i sprawia, że każda sekunda bez siebie nawzajem wydaje się stratą. I to boli najbardziej. Czas, który mija, dni, które się gromadzą, szanse, które przepadają. A wy oboje, każdy w swoim kącie, udajecie, że wszystko jest w porządku. Ale nie jest. Czujesz to, prawda? To dziwne uczucie pustki, którego żadna rozrywka nie jest w stanie wypełnić. To uczucie dyskomfortu, które pojawia się w najmniej spodziewanych momentach. Ten głos w głębi umysłu pytający, czy to już koniec, czy to było tylko to? Ona myśli o tobie nawet wtedy, gdy stara się nie myśleć. A kiedy myśli, gubi się w możliwościach, w tym, co mogło być, w tym, co jeszcze może być. Bo w głębi duszy wie, jest coś, co nigdy naprawdę się nie złamało. Chce odpowiedzi, chce gestu, czegoś, co udowodni, że nie tylko ona jest uwięziona w tym uczuciu, ale nie zrobi pierwszego kroku. A ty? Będziesz dalej czekać, aż będzie za późno? Bo czas nie zatrzymuje się, szanse znikają. A może kiedy zdecydujesz się coś zrobić, po drugiej stronie nie będzie już nikogo, kto by wysłuchał. Budzi się w środku nocy i myśli o tobie. Nie dlatego, że chce, ale dlatego, że to nieuniknione. Bo niektóre obecności są jak znaki na skórze, niemożliwe do wymazania. Próbuje nie czuć. Próbuje zająć umysł, iść naprzód, budować inną rutynę bez ciebie. Ale zawsze jest coś, co sprawia, że wszystko wraca. Zdanie wypowiedziane w przeszłości, piosenka, która uparcie gra w nieodpowiednim momencie, wspomnienie, które pojawia się bez ostrzeżenia. A kiedy to się dzieje, zadaje sobie pytanie, czy on czuje to samo? Czy w jakimś momencie dnia on też gubi się w tych myślach? Odpowiedź? Nie wie. I to ją konsumuje. Ona czeka na znak, ale nie na oczywisty znak, nie na coś ewidentnego. Chce szczegółu, czegoś małego, ale niosącego znaczenie. Niespodziewanej wiadomości, gestu, twojego potknięcia, które zdradzi, że w głębi duszy także nie zapomniałeś. Ale to, co otrzymuje, to cisza. Cisza, która niepokoi, która rani, która krzyczy głośniej niż jakiekolwiek słowo, które mogłoby zostać wypowiedziane. Chce wierzyć, że nadal o niej myślisz. Ale z każdym dniem, gdy nic się nie dzieje, niepewność rośnie. I zastanawia się, czy to wszystko dzieje się tylko w niej.
Ale nie, prawda? Ty to czujesz. Wiesz, że to czujesz. Bo gdyby to było takie proste, gdyby to była tylko kolejna przelotna historia, nie byłbyś teraz tutaj, nie słuchając tych słów, nie rozpoznając siebie w każdej z nich. Próbujesz iść do przodu, ale nic nie pasuje w ten sam sposób. Bo nie chodzi tylko o jej obecność, ale o to, co sprawiała, że czułeś. O to, jak patrzyła na ciebie, jakby widziała więcej, niż widzieli wszyscy inni. O to, jak cię rozumiała, nawet kiedy nic nie mówiłeś. A teraz? Kto robi to dla ciebie? Możesz przekonać siebie, że życie toczy się dalej, że pewne historie się kończą i trzeba je zostawić za sobą. Ale gdyby to była prawda, nie bolałoby tak bardzo. Więc jak długo będziecie się unikać? Jak długo będziecie udawać, że to, co czujecie, nie jest prawdziwe? Jak długo pozwolicie, aby duma była silniejsza niż pragnienie bycia razem? Ona czeka. Może niezbyt długo. Może w pewnym momencie zdecyduje się w końcu pochować to wszystko, wymazać wspomnienia, uciszyć uczucia. A kiedy nadejdzie ten dzień, czy będziesz gotów stracić to, co jeszcze można uratować? Ona już zmęczyła się pytaniem, próbami zrozumienia, szukaniem odpowiedzi, które nigdy nie nadchodzą. Teraz po prostu czuje. I czuje z taką intensywnością, która nie maleje, niezależnie od upływu czasu. Nadal jesteś tam, zajmując te same miejsca, wypełniając te same luki, nawet gdy cię nie ma. Ona idzie przez życie, udaje, że wszystko jest w porządku, uśmiecha się do odpowiednich osób, mówi, że sobie poradziła, ale w głębi duszy wie. I ty też. Bo są chwile, których nie da się zastąpić. Bo są ludzie, których nie da się wymazać. Przyzwyczaiła się do twojej nieobecności, ale nigdy jej nie zaakceptowała. Nauczyła się żyć z pustką, ale nigdy nie przestała jej odczuwać. Bo to nie było coś, co minęło. To nie była faza, impuls, błąd. To było coś, co ją naznaczyło, co zmieniło wszystko, co sprawiło, że zaczęła postrzegać świat inaczej. A teraz, po tak długim czasie, po tylu próbach pójścia naprzód, zdaje sobie sprawę, że pewne połączenia nigdy się nie rozluźniają. Można je ignorować, można je wyciszyć, ale nadal tam są. Żyją w przestrzeni między jedną myślą a drugą. Wie, że ty to czujesz. Może nigdy się do tego nie przyznasz. Może będziesz udawać, że wszystko jest przeszłością. Ale tak nie jest. Brakuje jej ciebie w najprostszych momentach, w małych rzeczach, które wcześniej wydawały się nieistotne. W sposobie, w jaki mówiłeś o czymś losowym, w tym, jak twoje oczy zdradzały to, co słowa ukrywały.
I to właśnie czyni wszystko tak trudnym do zapomnienia. Bo nie chodziło o wielkie wydarzenia. Chodziło o szczegóły. Chodziło o to, co istniało między słowami. Jej milczenie teraz nie jest słabością. To jest opór. To sposób, jaki znalazła, aby się chronić. Zrobiła już swoją część. Pokazała, ciągle nalegała, próbowała. Teraz po prostu obserwuje, czeka, ale nie na długo. Bo pewnego dnia nawet najsilniejsze uczucia męczą się czekaniem na coś, co nigdy nie nadejdzie. A kiedy to się stanie, nie będzie już miejsca na żale. Ona nie będzie czekać wiecznie. W pewnym momencie nieobecność staje się nawykiem, cisza przekształca się w odpowiedź, a tęsknota osiada gdziekolwiek, bez nadziei na wzajemność. Ona już czuła za dużo, myślała za dużo, straciła za dużo nocy, zastanawiając się, czy nadal jest częścią twojego życia. Ale teraz pytanie się zmieniło. Teraz ona się zastanawia, jak długo jeszcze pozwoli, by to ją ograniczało. Nie chce już nosić tej wątpliwości. Nie chce już tego ciężaru w piersi za każdym razem, gdy słyszy twoje imię lub widzi coś, co przypomina o tobie. Nie chce się już zastanawiać, czy powinna była próbować więcej, czy powinna była powiedzieć coś, czego nigdy nie powiedziała, czy powinna była czekać na ciebie trochę dłużej. Bo prawda jest taka, że nikt nie może czekać wiecznie. Ludzie się męczą. Nawet ci, którzy naprawdę kochają, nawet ci, którzy czuli wszystko intensywnie. Jej serce już wiele wytrzymało. Przeszło przez szok twojej nieobecności, przez desperację prób zrozumienia, co się stało, przez zaprzeczenie, myśląc, że wszystko da się rozwiązać, przez nadzieję, że może jeszcze wrócisz. Ale przychodzi moment, gdy nadzieja się wyczerpuje. I ten moment nadchodzi. Ona już czuła wszystko, co mogła czuć. Przeżyła wszystkie etapy tej nieobecności. Ból, bunt, tęsknotę, nadzieję. Teraz pozostaje tylko akceptacja. Akceptacja, że niektóre osoby wybierają, żeby zostać. Inne wybierają odejście, a jeszcze inne, takie jak ty, wybierają nic nie robić. A ten wybór, by nie działać, też ma swoją cenę. Bo kiedy ona w końcu zdecyduje odejść na zawsze, a ten moment nadchodzi, nie będzie już drogi powrotnej. Nie będzie już miejsca na wiadomości późno w nocy, na niespodziewane spotkania, na próby odzyskania tego, co zostało utracone. Ona chciała, żebyś to zrozumiał, zanim będzie za późno. Zanim jej imię stanie się tylko dalekim wspomnieniem, zanim jej twarz przestanie być znajoma w jej myślach. Bo kiedy zdecyduje się zamknąć te drzwi, nie będzie już można ich otworzyć. Ona już próbowała cię zrozumieć, już próbowała usprawiedliwić twoje zachowania, już wymyśliła niezliczone wymówki w swojej głowie, żeby zaakceptować twój brak działania, twoje milczenie, twój sposób ignorowania wszystkiego, jak gdyby to nigdy nie istniało. Ale już nie jest w stanie tego robić.
To, czego chciała i zawsze chciała, nigdy nie było czymś niemożliwym. Nigdy nie było proszeniem o zbyt wiele. Chciała tylko wzajemności. Chciała tylko poczuć, że nie jest sama w tym uczuciu. Ale z czasem zdała sobie sprawę, że spodziewała się za dużo od kogoś, kto nigdy nie chciał dać nic poza minimum. I to jest najbardziej bolesny moment. Uświadomienie sobie, że wszystko, na co czekała, wszystko, w co wierzyła, nigdy nie było czymś więcej niż projekcją tego, co chciała, żeby było. Ona chciała, żebyś coś powiedział, cokolwiek, żebyś przynajmniej raz pokazał, że też jej brakowało, że też się przejmowałeś, że mimo milczenia też myślałeś o niej w najbardziej losowych momentach dnia. Ale ty wybrałeś milczenie, wybrałeś odległość, wybrałeś udawać, że nigdy nie była ważna. I choć to bolało, nauczyła się to akceptować. Ona nauczyła się, że nie można zmusić nikogo do odczuwania, że nie ma sensu dawać wszystko komuś, kto nie jest gotów tego przyjąć, że kochanie kogoś nie oznacza, że ta osoba będzie kochać cię nawzajem, więc ona będzie iść dalej, ale tym razem naprawdę. Nie jak wcześniej, kiedy próbowała przekonać się, że wszystko jest w porządku, kiedy zmuszała się do uśmiechu, kiedy próbowała wypełnić pustkę innymi rzeczami. Tym razem nie musi już udawać, bo po tak długim czasie w końcu zrozumiała. Zrozumiała, że nie może trzymać się czegoś, co istnieje tylko w jej wnętrzu. Zrozumiała, że mimo że to bolało, ta historia już się skończyła. A teraz wybór należy do ciebie. Jeśli jeszcze coś w tobie jest, jeśli wciąż jest uczucie, które nie zostało pogrzebane, jeśli wciąż jest ślad woli, aby coś zmienić, to zrób to, zanim będzie za późno. Zanim wszystko, co pozostanie, to żal. Bo jest coś, co musisz zrozumieć. Ona mogła czekać do tej pory, mogła trzymać wszystko w sobie przez ten cały czas, ale nie będzie czekać wiecznie. Jeśli myślisz, że możesz wrócić, kiedy tylko chcesz, że możesz pojawić się, kiedy poczujesz potrzebę, że znajdziesz w niej to samo spojrzenie, to samo oddanie, tę samą intensywność, co dawniej, mylisz się. Ona nie będzie już taka sama. Ona nie spojrzy na ciebie w ten sam sposób. Bo kiedy kobieta zmęczy się czekaniem, nie patrzy już za siebie. Może potem poczujesz tęsknotę. Może zdasz sobie sprawę zbyt późno, że miałeś coś wyjątkowego i pozwoliłeś temu uciec. Ale kiedy to się stanie, kiedy w końcu zobaczysz wszystko, co ona znaczyła, Kim była dla ciebie, będzie już za późno, bo nauczy się żyć bez ciebie. A w dniu, w którym ona zda sobie sprawę, że nie potrzebuje cię już, poczujesz pustkę, której nic nie będzie w stanie wypełnić, bo jej nieobecność uderzy cię jak fala, ale nie będzie już brzegu, do którego można wrócić. Więc teraz wybór należy do ciebie. Jeśli wciąż coś jest do powiedzenia, powiedz to. Jeśli wciąż jest coś do zrobienia, zrób to. Jeśli jeszcze jest w tobie uczucie, udowodnij to. Albo przygotuj się na to, że będziesz musiał żyć z ciężarem, że nigdy nie zobaczysz jej w ten sam sposób. Bo kiedy ktoś nauczy się żyć bez ciebie, nie ma już powrotu. Jeśli ta wiadomość przemówiła bezpośrednio do ciebie, jeśli już to przeżyłeś lub jeśli przeżywasz to właśnie teraz, skomentuj tutaj. Chcę wiedzieć, co myślisz, co czujesz, co byś zrobił. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli poruszyła coś, co było ukryte w środku, nie zapomnij zostawić swojego lajka. To pomaga mi tworzyć więcej wiadomości mówiących bezpośrednio do ciebie. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, zapisz się teraz. Uwierz mi, mam jeszcze wiele do powiedzenia.